Arciu idzie powolutku. Nie biegnie. Powolutku idzie. No chodź. Ares! Co powiedziałam? No. Feluś, ubieraj się! Ubieraj się, Feluś, idziemy na spacer. Idzie Feluś na spacer. <laughs> Jak one się cieszą. Feluś idzie na spacer? Gdzie ty masz płaszczyk, Feluś? Zobaczcie, one już same poszły do drzwi. <laughs> One czekają, aż się ubiorę i idą do drzwi. I się cieszą. No, wyskakiwać. Wyskakiwać, Feluś. Felusiowi chyba się ubranko opuściło. Czekaj ci! Feluś! <laughs> Czekajcie, bo wam ubranka spadają. Chodźcie szybko, chodźcie. Już żadne ubranka do was nie pasują. Jesteście grube kaczki. Duże, grube kaczki. Idźcie dalej. Idźcie tam, gdzie chcecie. Ja się boję tu chodzić, że się przewrócę. No dalej, idźcie. Idźcie za Aresem, no. Super. Tak szczerze, to ja tutaj liczyłam, że dzisiaj się wszystko roztopi, nie? Że będzie na plusie. A to na słońcu -2. To nie za ciepło, Felusia, a ślisko jak nie wiem. Można sypać, a to i tak zaraz stopnieje. Nie wiem, Ares, czy tam idziemy, bo tu wszystko się ślizga. Idziemy do kurnika od razu. O matko. Jak idziecie? A gdzie idziecie? Tam nie chcecie iść z nami? No mówcie, tam czy nie tam? Chodźcie, robimy kółko. Robimy kółko. No dalej, idźcie. Idź, Feluś, idź. Aresław, tylko uważaj na siebie, dobra? Nie chcą iść na... Aha, one nie chcą. Dobra, no to idziemy do kurnika. Tylko tu już się nie da wejść tędy. Bo my wczoraj w nocy kombinowałyśmy i musimy wejść przez stajnię, bo tutaj już się nie da. Co za małe skubańce. One nie chcą iść na spacer. One chcą iść do kurnika. No dalej, idźcie. No idźcie. Wy już dobrze wiecie gdzie. Z Aresem idą. Prowadź je, bo on Ares <laughs> Feluś, żyjesz? Chciałeś, Feluś się przewrócił. Słuchaj, Feluś, tam już nie można wchodzić. Tutaj przez stajnię chodź. Tutaj tędy. Chodź, Felicjan. A czemu nie chcecie chodzić sobie? Felusia, tam się nie da już wejść. Nie da się tam. Naprawdę, tam nie da się wejść. Felusia! Feluś! Tam jest zamknięte, nie wejdziecie. Tutaj musicie, chodźcie. Tutaj, Feluś, tędy. Naprawdę. Ja nie kłamię wam, tutaj. <laughs> Ale patrzcie, się słuchają. Chodźcie, chodźcie. Chodź, Felusia. Felusie jeszcze nie były tutaj. No, idziemy, idziemy.
Ja wam zaraz pokażę, czemu my tam nie możemy wejść. Uważajcie na koty, bo ja nie wiem, koty się będą dziwnie na was patrzeć na pewno. A nie były tu, a całkiem odważnie wchodzą. Chodź, Feluś, ja ci wszystko pokażę, o co chodzi. Będziecie zdziwione. Idą po głosie, słyszą kokusie, jak kokusia krzyczy. Kokusia, jesteśmy. Teraz tędy wchodzicie. No. No dobrze, dobrze, Felusia, dobrze, no. Idź za Felusią, Felusia dobrze idzie, tak. Felusia bardzo dobrze idzie, no. Jeszcze, jeszcze. Elegancko. Elegancko. Aresław? Cześć, Kokusia. Zobaczcie, co tu się pozmieniało. Tam jest ta lampa, nie? I ta lampa nic nie daje. Wczoraj w nocy, znaczy w nocy, o 20 przyszłyśmy zobaczyć, jaka tutaj jest temperatura. I się okazało, że wszystkie kury uciekły tutaj na gniazda, wszystkie. Tutaj pod lampą żaden nie siedział. I wydaje nam się, że dlatego, że od drzwi ciągnęło. Więc w nocy zawieszałyśmy dywan na drzwi, żeby tak nie ciągnęło, bo tu było 0 stopni, a tutaj była zamknięta stajnia. No i potem się okazało, że jak otworzyliśmy stajnię, no to 2 stopnie się zrobiły, więc stajnia musi być otwarta, bo w stajni jest cieplej. A my myślałyśmy, że tą żarówką nagrzejemy. A tutaj tak ciągnęło, było tak zimno. No i te bidoki wszystkie poszły tam. I teraz nie wiemy, czy tam jakoś zamontować tą lampę, żeby tam im grzało. I tutaj wszystko jest na łańcuchach, żeby nie wysypywały. A ten łańcuch nie wiem do czego. Jeszcze jeden łańcuch jest. <gasps> Patrzcie ją! Felusia! Łomatko, a wam leci z dziobów. Nie, wypadł, wypadł, bo bokiem wam wylatuje. Bo zaraz do domu wrócicie. A wczoraj długo tutaj siedziały. Ja muszę zdjąć to picie, bo one wszystko wyleją. Jeszcze tak wysoko mają. To będą szczęśliwe, jak będą wylewać. Widzisz, Ares, jaki dywan? Kiedyś tak się robiło, dywany się na ścianę zawieszało. Ja pamiętam jeszcze. I tu jeszcze trochę wieje. Może akurat teraz nie, bo nie ma wiatru. No, także tak to teraz wygląda. Feluś! No nie, no bokami im wylatuje. Wypadł mi stąd. Wypadł. Ja muszę to zabrać. Aha, bo to jest tak, dobra. Będę ich chwilę pilnować, potem zabiorę. No ale tamte chyba rozumieją, że przy żarówce jest cieplej i poszły tam sobie siedzieć. No ale w nocy one i tak pójdą pewnie tutaj na grzędy. I patrzcie, i kogut też wie, kogut się kładzie pod to. Czyli w sumie ci najbardziej chorzy poszli się grzać. To dobrze. Zadowolona jestem. Feluś, nie! Żadna woda, nie! Nie, mieliście wodę u siebie, napiliście się.
Niech ja zobaczę, że wam bokiem wypadł, nie, wypadł, wypadł, wypadł. Wy mielicie dziobami zamiast pić. Tam uciekać, uciekać. To nie jest bawialnia dla kaczek. Babcia zaczęła sprzątać piwnicę. Nie wiem, czy przygotowuje się na małe kury, te, które się urodzą. Arciu, ale babcia mówi, że ściany się sypią w tej piwnicy. Że tam się chyba wszystko na słowo honoru trzyma, bo jak próbowała obmieść ścianę, to ten cały tynk odpada. Bo to jest, wiecie, taki suchy piach po prostu. Tam ładnie nam podłogę zamiecie i będziemy mogli tam kury sobie puszczać. A ile słoików wyciągnęła stamtąd? Tam pełno słoików było. Kilka worów słoików ma. Feluś, jedyne co możesz dostać, to wodę z burakiem. Kokusia musiała iść zobaczyć, co to jest. Ale nie wylewać! To mi się śmiać chce, bo babcia tu rękawiczkę założyła, żeby nie wiało. Bo to jest taka rurka, z której też wieje. Ale tu w sumie co byśmy nie zrobili, to tu i tak jest 1,5 stopnia albo 2 stopnie. Nie zaciekawia Aresław. No ale lepiej z tym dywanem niż bez, bo tak nie ciągnie od drzwi. Jak inaczej jest, no ale też słońce świeci, nie? Będzie cały dzień świeciło, więc w dzień będzie okej. Felusia! Babcia nie nakarmiła was przed wyjściem? Widzicie, jak bokami im się woda wylewa? Oj, wy tu na pewno nie będziecie mieszkać. Wam trzeba inny domek znaleźć. Ale jakie agresory się zrobiły. Na wszystkich z dziobami, na tą siwą teraz poszły z dziobem. Ale że na Kokusie? A Kokusia wam nie odpowiedziała? Kokusia. Kokusia przyzwyczajona do nich. Jedno wiemy, Kokusia kaczki wychowa, ale kur nie wychowa. Także nie ma co jej brać teraz, jak następne się wyklują. <laughs> Aresław, a tu zobacz! A tu siwa chyba siedziała, to siwa znosi jajka. To jest Kokusi, a to jest siwej. Kokusia ma minimalnie większe jajo. Kto tam kicha znowu? Aha, wyjecie. To nie od choroby, to od jedzenia. Ale zauważyłyśmy, że jak dajemy czosnek im, to one mniej kaszlą wtedy. Ta na razie też nie widzę, żeby się dusiła od wczoraj. Lepiej ci po tym czosnku? Trochę oddycha z otwartym Kokolina! Ty zazdrosna kuro! Ty zazdrosna kuro moja! Tak, rozwal, rozwal ze złości, rozwal. Znowu Feluś dziabnął koguta, tego młodego. To ci, Felusie. Patrzcie, jakie się zrobiły. Kury będą gonić. Takie małe Felusie.
Na kogo patrzysz? A, na tego. Nie biorę tych małych dzisiaj, bo wczoraj je wzięłam i powiem wam, bardzo szybko im było zimno. Kaczki siedziały z 3 godziny i dalej były wesołe i dalej rozrabiały, a kury moment się spuszyły. Poszły pod lampę, wtedy reszta zaczęła je wyganiać. Także ja poczekam, aż babcia tą piwnicę ogarnie i one będą... Feluś! Czy to Felusia? To Felusia? To Felusia taka agresywna. Póki będą takie zimne pogody, to właśnie kury będą po piwnicy chodzić. I wtedy najwyżej jak będą te wyklute, te kolejne i potem te nioski, to też żeby się wybiegały, to będą po piwnicy puszczone. Tak myślę. Powiem wam, że to nawet nie jest głupi pomysł tak na stałe te małe trzymać w piwnicy, bo to nie jest taka zawilgocona piwnica. Tam wcale nie masz takiej wilgoci. Śmierdzi trochę piwnicą, ale nie ma tragedii. Czasami są takie piwnice, że mocno śmierdzi wilgocią i w ogóle, ale nie, ta piwnica nie jest wilgotna. Także nawet można by te wszystkie małe wrzucić, żeby się wychowały do wiosny i... Tylko tak trochę mi ich żal, żeby tam siedziały, bo jak tam jakaś kuna wpadnie czy coś, nie powinna, bo tam nie ma żadnych dziur. Jest kratka, ale kratka jest zamknięta i tam coś jest napchane w środku, żeby tam nic nie weszło. No nie wiem, ja wolałabym je na razie mieć chyba w łazience. Może jak będą trochę większe, to wtedy je wrzucę do piwnicy. A potem przyjdzie wiosna, to już wszystkie pójdą w zagrodzenie. Felusie, czy wy się wściekliście z tą wodą? Z tym chlapaniem? Felusie, tam nic nie znajdziecie na dnie. Tam żadnych skarbów nie ma. Ale jak się cieszą, jak ogonkami machają. <laughs> Taka fajna zabawa? Kurom nie będzie do śmiechu, jak będą miały mokro. No, zdecydowanie nie możecie mieszkać z kurami. Będzie wam trzeba coś wymyślić. To wszystko zalane będzie. Co, Aresław, masz za problem? Nie wzięłam mu tych małych ptaszków, to ma problem. Felusie jak urosły, to już nie są takie interesujące. On teraz się skupia na tych dwóch małych. W ogóle to od kiedy przyszła ta nowa para kur, to Napoleon ze swoją żoną przeszli jakąś terapię małżeńską, bo oni mieli siebie gdzieś. Napoleon chodził do tej siwej i jej śpiewał do ucha. Ta mała chodziła do Charliego. Także oni mieli siebie gdzieś. A od kiedy przyszła ta nowa para kur, to one się znowu sparowały. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Napoleon ze swoją żoną chyba wszystko przemyśleli. Chcieli ratować małżeństwo. I zobaczcie, i trzymają się razem teraz. Takie rzeczy tutaj.
Ja wcale ci się nie dziwię, że ty jesteś niewybiegany. Ja sama jestem niewybiegana. Naprawdę, ja bym się gdzieś przeszła, ale no nie da się chodzić po prostu. Arciu, te kaczki za szybko się nie wybiegają. One muszą tu być parę godzin. My idziemy, trzymaj to. Idziemy, może weźmiemy Mikę, się przejdziemy kawałek. O ile się nie zabijemy. Wyjdziemy przed bramę i z powrotem. Przepraszam, Felusie, chciałabym przejść. Wzięłam jeszcze jajka. Zapomniałam, że są jajka. Wsadzę do kieszeni. Mam nadzieję, że o nich nie zapomnę. Przypomnij mi, żebym je Ares wyciągnęła z kieszeni, bo jak mi pękną, to nie będzie za ciekawie. Tu by się jeszcze jakaś rączka przydała do otwierania. Idę, papa! Tylko powolutku idź. Matko, jak mi słońce oślepiło. Z tej ciemnej... Uważaj! Ares, bo za chwilę nigdzie z tobą nie pójdę, jak nie będziesz uważał. Chodź. Idziemy po Mikę. Tyle mamy szkła. Idziemy zobaczyć, co się dzieje w piwnicy. Babcia zaczęła malować w piwnicy i powiem wam teraz, jak tak naruszyła to wszystko, to jednak śmierdzi wilgocią i tak trochę pleś. Czekaj, Ares, bo tam obmiotła wszystko, zabrała te wszystkie słoiki, to co tam było. Chodźcie powoli. No i tak trochę czuję, że śmierdzi. Nie wiem, czy farbą to uszczelni, czy nie. Czy to tak się da. Chciała to zagładzić, no ale że te ściany są takie, że się sypią, że sam piach się sypie z tych ścian, to ona tam nawet gładzi nie położy. Dobija mnie ta pogoda, naprawdę mnie dobija. Jaka jestem nieszczęśliwa, my naprawdę w ogóle prawie nie chodzimy ostatnio. My jesteśmy uzależnieni od chodzenia. Mika, uważaj, żeby cię Ares nie zdeptał. Ty normalnie idź, Ares normalnie idź. Arciu, chociaż wjazd się trochę roztopił. Tutaj jest piach. A dalej jest nadal tragedia. I to w najbliższych dniach nie zapowiada się, żeby to stopniało. I słońce świeci. Ja myślałam, że dzisiaj na plusie będzie. Bo miała być pogoda -1, no to się cieszyłam, że na słońcu będzie dodatnia temperatura. A tu nic, a tu zobaczcie, co to słońce zrobiło. No nawet nie ma gdzie iść, Aresław. Tutaj trochę środkiem drogi <laughs> można iść. Idź środkiem, Ares, nie chodź po tym lodzie. Tu nie! Idź po środku. Chodźcie, wracamy. Chodź, bo ja nie mogę patrzeć, jak ci się łapy ślizgają. Łała, chodź! No się tak nie patrz, idziemy z <laughs> Ona idzie do przodu. Idziesz sama? To my idziemy do domu, Mika, na razie. Zostawiamy cię.
Mika! <laughs> Się boi. Wracaj do domu! Chodź szybko! Dawaj, galopem! Po tym lodzie jak biegnie szybko, jaki idzie. <laughs> Mika, ty masz nogi odporne na lód. Arciu, Mika mówi, że lód to jej w ogóle nie przeszkadza. Nie zauważyła nawet, że jest ślisko. Dawaj, Łała, do domu! Ares powoli, Ares. On już do kur biegnie. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy tam się nikt nie bije. Łała, idziesz z nami? Łała idzie z nami. Mika, idziesz do przodu, nic nie zjadasz. A ugryź mi tylko jakąś kurę, to będzie ostatni raz, jak z nami poszłaś tutaj. Czy wszystko jasne, Mika? To chodź. I nic nie zjada. Chodź, Mika. Mika, żebyś mi żadnej kury nie ugryzła. Feluś, czy wy wszystko wylałyście? Tak wszystko, wszystko? I jeszcze się cieszą. Wylały wszystko i się cieszą. A tak się grzeją tam. Babcia się pytała, czy kury leżą pod lampą. Ja mówię, nie, kogut leży. <laughs> I mówię, te siwe też poszły, a teraz prawie wszystkie. Mika! Mika! Ja widzę. Koko, spokojnie. Kogusia, tylko spokojnie. Ja panuję nad Miką. Mika jest taka, że ona tak jest... Mika, chodź tu. Nie szuka jedzenia. Ona jest spokojna, spokojna, udaje, że nic nie robi, a w pewnym momencie ruszy na jakąś kurę. I ją ugryzie. Także Mice tak do końca nie można ufać z kurami. A Kokusia jej pilnuje, nie, Kokusia? Ale jak byłaś w domu, to się bałaś Miki. Krzyczałaś i uciekałaś przed Miką, ja pamiętam. A teraz taka twarda, że niby broni całego kurnika. Aż Mika na mnie patrzy. Wsparcia wzrokowego szuka. Mika, nie zjedz nic, bo babcia mnie zabije, jak będziesz wymiotować. Nie ruszaj się po prostu, Mika. Dobra, czyli wszystko jest okej. Muszę babci zdjęcie zrobić, jak siedzą, żeby widziała. No dobra, to idziemy. Zrobiłam babci zdjęcie, że kury pod lampą siedzą. Będzie się cieszyć. To znaczy, że już tak nie wieje, jak jest dywan. Idziemy, Aresław. Chodź, bo Mika już wyszła. Nie, jeszcze nie wyszła. Wychodź. Kaczki 3 godziny. Za 3 godziny przyjdę. Nie wylewać nic, już w sumie nie macie co wylać, bo już wszystko wylałyście, co możliwe. Więcej wody nie dostaniecie. Ja nie wiem, one naprawdę to wylały. Tam już nic nie ma, Feluś. Dobra, Mika! Mika! Chodź! Zostaw. Zostaw, bo ty już za dużo myślisz, Mika. Chodź!
Mika to już chciała iść na strych. Mika to też jest taka wieśniara. A babcia mówi, że w domu woli siedzieć. A Mika to jest wieśniak. Idziemy, Aresław, odstawić Mika. Chodź, wieśniaku, do domu już. O matko, Ares prawie szpagat zrobił tylnymi nogami. Chodźcie, wieśniaki. Ja idę na śniadanie. Aresław, proszę zrobić papa. Już będzie wyzywać. Mika, wieśniaku, do domu.